Witam Was, kochani, serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Jak może wiecie z mojego kanału, sezon kartingowy w Polsce już się skończył. Tytuły, które zdobyłem w kartingu, było to Mistrzostwo Polski kartingowych Mistrzostw Polski, czyli KMP i tytuł Mistrza Rock Cup Poland, więc z sezonu kartingowego jestem bardzo zadowolony. Dzisiaj jesteśmy na torze w Toruniu, na motoparku, na treningu u Patryka Detmera, który teraz prowadzi szkolenia, ale ja nie o tym dokładnie dzisiaj mówię, bo na następny sezon mamy bardzo grube plany związane z driftingiem, ale więcej wam nie zdradzę. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, żeby nie przegapić większej ilości filmów na moim kanale. Ja nie przedłużam, idziemy upalać.
Tak pachnie 100 złotych.
Tato poszedł tam ogarnąć wszystkie sprawy, podpisać wszystkie papirusy, a ja wsiadam w BMK i najpierw lecimy trochę dogrzać sprzęt, dyfry trochę zagrzać, żeby wszystko było pięknie tutaj dogrzane, troszkę dogrzeję oponki i wlatujemy na tor. Najpierw idziemy na ósemkę, jeżeli będzie wolno.
Obserwuj procent etanolu, bo jest zalane 83% paliwa, ja zrobiłem mieszankę, ale widzisz, skacze 55, 54. Nie, dobrze, jakby nie było mniej niż 45, a nie więcej niż 65, 70, tak? Ale nie będzie, to już jest raczej będzie tak jak jest, ok? Ostrożnie, jeździ się i baw się dobrze, tak?
Jest git. Panie, tak mocno jadę, że się bieżnik zaczął odczepiać. Zaczął rozwalać samochód, więc jechałem od razu.
Tak szybko jedzie, że bieżnik nie nadążył.
Nie nadążył bieżnikować.
No faktycznie, bieżnik opuścił czat. Tak.
<laughs>
Jak miło popatrzeć, jak ktoś koła zmienia.
Masz klucz, nie? Daj.
Hey, that's pretty good.
No, po tej parze, co goniłem, jakby nie było ciśnienia paliwa, ale to tylko na chwilę.
Co, podobało się?
Odpaliłem, pojechałem kawałek, znowu zgasł.
Nie ma za co.
I później odpaliłem jeszcze raz i dojechałem tutaj do serwisu. Może to być też spowodowane tym, że mamy 60% etanolu, ale mieliśmy tak ustawiony program, że od 45 do 65, więc jakby mieści się w tej normie, ale zaraz dolejemy jeszcze zwykłego 9,8 i zobaczymy.
Jest w aucie gdzieś tak obstawiam ze 150 stopni.
50.
Wiem, wiesz, nawiew ustawiony na 32, człowieku.
Nie to co we twoim ciągniku, nie?
Nie.
Traktorze.
Traktorzu.
<laughs> Tam ma klimę. Wstyd na wioskę wyjechać tą bębką, nie?
No jak? Na wioskę to tak.
Jak ty takim traktorum jeździsz.
Na wioskę to tak, ale do miasta nie można wyjechać.
Aha.
Kurwa, gdzie to, człowiek?
Ale jak, idę dobrze, nie?
Idzie jak zły.
Elegancko. Powiedz sam. Dobrze czy nie?
Bardziej z tą mocą powinieneś działać na miasteczko rowerowe, to by było lepiej, ale...
Super! Jak stary tryku, zaraz zobaczymy, jak będziesz jeździł, ja ci dam. <laughs>
Dlatego ja nie wsiadam.
Dawaj, Mariusz.
Nie.
Dawaj.
A co?
Przecież to tylko 20 koła będzie kosztować.
O! Głos rozsądku. Mądrego to i warto czasami posłuchać. Pobaw się za 20 koła naraz.
Dawaj! Mariusz, nie masz psychy. <laughs> Nie zrobi tego. Jest za cienki.
Po przerwie jesteśmy, 13:30, wsiadamy, jedziemy kolejne przejazdy. Drugi komplet opon poszedł. Bawimy się.
Kochani, kolejny zestaw kół już jest założony na BMK. 5-6 okrążeń i trzeba zmieniać te opony, bo no przy takiej mocy już 550 koni to te opony idą momentalnie, a grip jest dosyć duży, bo jest 20, obstawiam 5-8 stopni. 28 stopni jest na pewno. Jest sporo gripu na torze. A to teraz poszedł po radio, bo przed chwilą mi tańczył. Tak wyglądało, a on coś pokazywał. Nieważne, lecimy dalej.
Chyba ostatni weekend tego lata. Ciepły.
Stary, jestem pod mega wrażeniem, naprawdę. Mega. Kontrolujesz to lewą nogą, trzymasz go.
Ja już full na lewej nodze jadę.
O, wiem, ale wiesz, ze sprzęgła kopnąłeś, dokleiłeś się jeszcze raz, bo on jest nie przy...
Go tam strasznie postawiło, ja się na ręcznym przytrzymałem, kopnąłem ze sprzęgła i go jeszcze dogoniłem.
No ale kurde, no słuchajcie, ty siedzisz w środku, nie? Jak to wygląda?
No blisko, blisko.
Wygląda to po prostu naprawdę... Ja jestem...
Kontaktowo.
No ale to nie to, że konduktor, to jest zawodowo, kompletnie zawodowo. Ja jestem pod mega wrażeniem i naprawdę szapoba, szapoba, stary. Lewa noga weszła sama, widzisz, już ją używasz, gasisz to auto, przytulasz się, nie? Jest do kontry, kontrolujesz, strzelasz ze sprzęgła jak trzeba. Jest on przy... No, super.
Kiedy mi trochę odkonić, że puszczał lewą nogę i nagle...
No, ale dokleja pięknie. No ja jestem pod wrażeniem, naprawdę.
A widać korekty jakieś, że robię?
Znaczy to są takie korekty, które są spowodowane tym, że
No, gościa postawił. To jakby nie jest zaliczane do korekt.
ty to, on to robi i ty musisz się, wiesz, bronić, nie?
Poprawić.
Poprawić, tak. Ale nie to, że to jest korekta taka, że tak, z twojej winy.
Z mojej winy.
Nie, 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 nie. Ty jedziesz bardzo blisko. Super, naprawdę. Pod wrażeniem. Rzadko go chwalę.
Gorąco. Ostatnia godzina jazdy, 4 komplety opon, piąty w gotowości teraz. Dziecko zadowolone. O, lata, maneta odkręcona. Szczęśliwy, uśmiechnięty. A stary. Dobra, Olek. Te opony są jeszcze na...
Jeden przejazd.
Nie, na 3. No, 2-3 przejazdy. Dobra, zjeżdżasz. Mamy jeszcze jeden komplet. I mamy godzinę jakby teoretycznie jazdy, nie?
Dobra, ja będę blisko.
Uff. Kochani, w tym momencie zakończamy tego dosyć, wydaje mi się, że krótkiego vloga, bo mamy godzinę 16:15. Wyjechaliśmy o godzinie 6 rano, więc teoretycznie 10 godzin poza domem, ale jeździliśmy ile? Z 5 godzin? Tak jak myśleliśmy, że będziemy gdzieś z 5-6 godzin sobie tutaj upalać nasz samochodzik. Na szczęście się nie zepsuł. Kilka razy przegrzał się. Tutaj piesek mój. Kilka razy było mu ciepło. EGT się trochę przegrzało i wyłączało mi zapłon, ale to jest po prostu zrobione dla bezpieczeństwa właśnie silnika, więc tak musi być. A zazwyczaj jak jedzie się jakieś zawody, to nie upala się przed tym 10 godzin. Tak jak oni. Więc mam nadzieję, że ten vlog wam się bardzo podobał. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia. Nara! Nara!